Had no need to fight tonight, tonight.
Teraz jedynka, jeszcze z tyłu.
Spoko, spoko.
Jedziesz tu? Lepiej?
Halo!
Co?
Ale co ty tam kurwa przajesz do mnie?
Jedziesz?
Gdzie?
Prawo jazdy, kurwa!
Zaraz robię te auto temu e, panu policjantowi. W sumie w porządku, to nie będę go nazywał jak reszty tych łaków.
Się pierdoli. Jaki policjant?
No ten sto jeden z Saspu.
Och, tu śmieć jebany.
No, w miarę, <laughs> w miarę w porządku chłop.
Co ty pierdolisz, to jest najgorszy... No.
Nie wiem, mnie, mnie jeszcze nie wkurwił o dziwo.
No to powodzenia, kurwa, jak będziesz nosił maskę albo cokolwiek zrobisz, wyciągniesz taser, kurwa, za szpitalu, od
Mm, a pokaż mi inną, jak jest. Naklejkę.
No przecież chłopie jestem na mechaniku w masce, w całym stroju.
razu cię weźmie do przeszukania.
Powiedziałem mu, że jestem w sumie nieubrany służbowo, bo kurwa no misję wykonuję i tak wpadłem, bo zobaczyłem wiadomość. Nie przypierdalił się.
No to uważaj, bo cię jeszcze podpierdoli do szefa.
De facto mógłbyś tą maskę zdjąć.
Kurde, wiesz co, mógłbym, ale naprawdę śpieszę się.
Po nim wszystkiego można się spodziewać, uważaj.
Dobra, co tutaj jeszcze robimy?
Naklejki mi pokaż inne, bo to jest L S
Może akurat
Yy, nie ma, jest tylko
P D.
ma dobry humor, ale może to jest tylko
i wyłącznie jedna taka.
No to w Unmarkecie zrób.
przykrywka.
W Unmarkecie zrób i tą belkę ściągnij.
Prawo jazdy jest, jedź w lewo, jedź w lewo, w lewo jedź.
Gdzie jest te prawo jazdy? Co? Uuu!
Zapraszam na pobocze.
No chłopie, jadę prawko zdawać. Serio, zrobisz to?
Zapraszam na pobocze.
No nie i chuj.
Yeah. Why they like me so?
Spierdalamy.
Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code, yeah. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code, yeah, yeah.
I get it right back. Old bitches get knocked out, niggas catching clips like movies. Old bitch try to pop off, little bitch, you can't fool me. Red rats look like hot sauce, baby, you should wanna come to me. Main bitch in my iPhone, cause these little thoughts in the nudies. Got them tees getting boxed up like a motherfucking pair of Subies. Give me here, bitch, duck, duck. She got purple hair like Uzi. Smuggle shit, tryna double shit, put the booth bags in the coochie. Suck it, fuck, I ain't fall in love, baby, don't start no rumors.
Why they like me so? Bitch, you talk too much.
I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did, I'm a trouble kid. You can't break my code.
Jadę za, to, za wami.
No i koniec pościgu.
Break my code, yeah. You can't break my code.
Tak on.
Z buta, z buta idę. Cicho, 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 cicho.
You can't break my code. You can't break my code, yeah, yeah.
Alright. T up, tryna
Gdzie jest?
W tunelach, cicho bądź.
re-up on everything cause we need it.
To ty jechałeś czy on?
Flexing with my best friend cause an ex-man
On.
Spoko, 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 spierdalam kurwa.
got deleted.
Ej, on strzela do mnie.
All the half, you're my better half.
Dawaj, dawaj, dawaj!
I got hella rap on the sneakers.
Wsteczny, kurwa, wsteczny, jedź!
Hella tracks, I got hella raps.
No, pierdolisz chyba.
I might fuck around and go leak 'em. Living better, she can get whatever, baby. Put it all on the
Ręce w górę.
No ale ty kurwa zwykły frajer jesteś, wiesz?
visa. On the go when I'm getting dough, nigga, get a slice of the pizza.
Ale czemu ty strzelasz do mnie?
You ain't shit, you ain't been shit, nigga. Stop trying to get a feature. Same niggas on that hate shit, they the same niggas still sleeping.
Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me
Zajebiście odjebałeś, tyle ci powiem.
you don't know me well. I belong in hell. All the shit I did, I'm a trouble kid.
Zgłoszę sto jeden. dziesięć trzy.
Ostatni raz robiłem auto tym kurwa petom.
sto jeden do dziesięć jeden potrzebuję jednostki transportowej, dziesięć dwadzieścia to tunele.
Tragedia z ciebie jest. Następnym razem przyjedziesz na mechanika, to niech ktoś inny ci robi furę. Ja nie mam zamiaru.
Może trochę zaboleć.
Prawko, a ty mnie kurwa zatrzymujesz.
No to poczekać aż wyjdę z warsztatu.
Nie, daj spokój w ogóle, nie chcę mi się z tobą gadać.
Nie tędy.
Ja ci powiem tak, jakbyś jeszcze nie stwarzał takiego zagrożenia w ruchu lądowym, to jeszcze bym ci odpuścił.
Dobra, utkaj. Rób swoje.
Spoko. Słuchałem. A ja ci mam po- a ja ci mam powiedzieć, jak ty się chujowo zachowałeś?
No. O Jezu, do, dobra, dobra, koniec tematu, nie gadam z tobą, nara.
Ci, ja ci, ja ci mam, po- ja ci mam powiedzieć, co by ci było, e, jakbyś nie miał tam jakichś lepszych amortyzatorów w tym pojeździe?
Dobra, rób swoje, psie.
Tak też myślałem.
No.
Przecież mogłeś się zatrzymać, tylko byś mandat dostał, je.
Ale pierdoli mnie to, człowieku, frajerskie zachowanie, to ja też się spierdoliłem, wyjebane mam w niego.
No właśnie. sto jeden dziesięć jeden potrzebuję wsparcia na szpitalu.
Dobra, idź młody, idź, bo to frajer zaraz ciebie też skuje. Idź, idź, ogarniemy. Z pierdla kiedyś wyjdę. Chcesz za ucieczkę przed policją się do pierdla idzie, ty, Xavier.
Tak, tak.
O kurwa.
No na krótko.
Już wiem, jak zategować silnik. Wow.
No zajebiście. Możesz co innego wyjąć i go ustrzelić. Nie obraziłbym się.
A co innego niby?
O czym ty mówisz?
Pistolet na wodę.
Pistolet na wodę.
Dobra. Nie mam takich rzeczy.
To jeden dziesięć siedem, gdzie wy kurwa jesteście? Zapierdalajcie tutaj do mnie. Nie mam czekać na was.
<laughs> Pan nawet go pracownicy Xavier mają w chuju. <laughs>
Jedzie. Chciał specjalnie.
Dobra, to w takim razie się poddaję, Ziutek. Ziutek, poddaję się. Poddaję się, celowałem do ciebie.
Celował do ciebie! <laughs> Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Patrz kurwa, patrz kurwa!
Wychodźcie, wychodźcie, wyciągajcie klamki, pomóżcie mi, chłopaki.
Nie mam kurwa, my leżymy!
Wsiadaj do auta!
Wsiadaj do auta kurwa!
Do auta wsiadaj!
Dawaj, dawaj!
Albo wy zakuci! A nie, rozjebani.
Aaaa!
Rozjebani czy zakuci?
Rozjebani.
Rozjebani!
Eee, szpital, szpital na Los...
Wiesz, wiesz gdzie jest drugi? Tak.
Na pustyni działa?
Na Onilach, na Onilach, tak, na Onilach, na Onilach jest.
Tak, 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 na Onilach.
Chodźcie do Onilach.
Ej, miałem maskę, jest wszystko git, rozumiecie?
Jak to chujowo jedzie.
Miałem maskę.
Tylko pięć stu musisz nam dać. Jakby do kieszeni, nie?
Jak będę miał, to wam dam. Ty, bo jest problem, bo to był, to był samochód mojego szefitka, nie?
Ale ja mam siano w kadzi.
<laughs> Merol.
Aha.
Te, to auto też, to też nie nasze.
Kurwa, byku, jestem ci wdzięczny w chuj.
Ty, ja na początku nie ogarniałem, nie ogarnąłem, że to wy jesteście.
No kurwa to my, a kto?
<laughs> Nie wiem, myślałem, że jakieś no-name to olałem.
Ale Ksawier, Ksawier, ja kurwa wiedziałem, że to się tak skończy, że ktoś podjedzie pod szpital, zobaczy, że kurwa ja tam jestem, albo ty i kurwa odjebie kogoś.
No właśnie po tobie, po tobie to rozpoznałem, łysy.
No kurwa lekko. Kurwa kocham cię, stary.
Farta mamy, że klamę miał.
Ja bym klamy nie miał chleb.
Wiesz, jak się zachował ten pies frajersko? Przyjechał na mechanika, zrobiłem mu full tuna za Afri. Pogadaliśmy sobie, mówię, że nie mam prawka, że właśnie jadę prawko zdawać. Wyjechałem człowieku z mechanika i mnie zaczął stopować od razu. Ta taki frajer, no.
Aha. Co nieciekawie, nieciekawie.
A jak pod niego podjechałem, to zamiast opony strzelić, to mi tu bez nie prawie.
To od razu w nas.
Ale widzieliście, ja go poddaję, on to jest tasera wali.
Tak, ale spoko, jak coś to wiesz, mam wszystko ten.
Dobra, ale tam nic się nie stało, tam spokojnie to.
When I get dusted, I like to spread your blood like mustard. Trust it, the hardcore rain leaves you busted. Move over, Lucifer. I'm more ruthless.
Kurwa, jaka willa.
Uh, leave you toothless, you tip it, I flip it. Tears don't affect me. I hit them with the tech G. Disrespect me. My potency is deadly. I'm shooting babies, no ifs, ands, or maybes. Hit mommy in the tummy if the hooker plays a dummy. Found your father hiding in a room. Fucked him with the broom. Slid him down the back and threw salt in the wound.